Najgorzejszy komentarz tygodnia. Stary, serio? Aha, i przypomnienie na początek. Za 3 dni wybieram jedną osobę z komentarzy i wysyłam unikalny, ręcznie wykonany produkt. Warto zapamiętać. Więc działa to tak. Kiedy pracujesz u kogoś w garniturze, po kliknięciu „wyloguj” twoje problemy znikają. Masz jasny grafik 9 do 17, niezależnie, czy zrobisz wszystko, czy tylko połowę. Nikogo to nie obchodzi. Masz urlopy chorobowe, możesz pospać, spotkać się z przyjaciółmi i i tak dostaniesz wypłatę. Twoje zarobki są pewne. Na koniec miesiąca kasa i już. A my, samozatrudnieni, jesteśmy trochę szaleni, gramylimy o wszystko. Dzień wolny? Minus 2 dollars. Urlop? 1000 w plecy. Lato martwa strefa. Zima chaotyczny rejs. Ja codziennie wrzucam film, dosłownie codziennie, bez jednego dnia przerwy. To znaczy, że cały czas tnę, szyję, edytuję, wrzucam. Do tego dochodzą zamówienia: skóra, grawer, tłoczenie albo pytanie: „Możesz zrobić to jak na zdjęciu?” I wtedy kasa. Ale nie oszukujmy się, znika od razu. Materiały, reklama, opakowania, karma dla psa, leki dla mamy. Co zostaje? Chyba tylko drobny grosz dla siebie, jeśli zostanie choć chwila czasu. A zazwyczaj go nie ma, bo filmów się nie nakręci samych, maili się nie odpisze bez nas. A ty? Pracujesz na swoje konto czy dla kogoś? A może dopiero studiujesz i mieszkasz z rodzicami? Zero wstydu, takich jak my było wielu. Podziel się w komentarzu, naprawdę jestem ciekaw. Jeśli chociaż trochę to do ciebie trafia, zostaw lajka i podeślij to temu kumplowi z biura, co ciągle narzeka na swoją robotę. I przy okazji mam promocję na stronie. Zniżki są dostępne cały czas, więc jeśli chcesz wesprzeć ręczną pracę zamiast kolejnego taniego badziewia ze sklepu, wiesz, gdzie kliknąć.